Było już po 17, ale Milly dopiero co dotarła do swojego domu położonego na Schuilenburg w holenderskim Dordrecht, kiedy ktoś zadzwonił na jej telefon komórkowy. Była to jej matka, która chciała wiedzieć, czy dziewczynka ma jakieś specjalne życzenie związane z dzisiejszym obiadem. Zanim jednak kobiety doszły do ugody, spokojne popołudnie Milly ponownie zostało naruszone, tym razem przez dzwonek do drzwi. Milly przechyliła się w stronę okna i wyjrzała na zewnątrz. Pan Sander, młody sąsiad z domu obok, stał właśnie na progu i wyraźnie czegoś się od niej domagał. Dziewczynka poprosiła więc matkę o ponowne zadzwonienie, lecz już w późniejszym czasie i przerwała rozmowę. Następnie otworzyła drzwi, za którymi stał 26-latek. Co jednak dla Milly było dużo ciekawsze, to to, że pan Sander w swoich rękach trzymał małego kotka. Dzisiaj zapraszam Was do omówienia sprawy holenderskiej z miasta Dordrecht i dotyczyć ona będzie zaginięcia Milly Boele. Magda zaprasza do odsłuchu. Pani Tineke Boele była dumna ze swojej córki. Dziewczynka miała wielu znajomych i przyjaciółek, z chęcią uprawiała sport i przeważnie była w dobrym humorze. A co wtedy robiła? Wtedy przez cały dzień potrafiła sobie podśpiewywać, czym wcale nie uprzykrzała swojej rodzinie życia, bo nie dość, że to lubiła, to była w tym dosyć dobra. Dowodem na to był fakt, że brała nawet udział w zajęciach chóru. A co do tego dobrego humoru, to jedynym ciężkim dla tego momentem był czas wstawania. Milly nie należała bowiem do porannych ptaszków, a jedyną szansą na jej powolne i bezbolesne rozbudzenie było posadzenie dziewczynki przed włączonym telewizorem.
10 marca 2010 roku pani Boele, tak jak z Milly uzgodniły, po 10 minutach ponownie zadzwoniła na jej numer telefonu. Poprzednia rozmowa nie była jeszcze zakończona, bo przerwała ją wizyta sąsiada, a matka jednak bardzo chciała z córką omówić jeszcze pewne sprawy. Jednakże Milly już nie odbierała. Po godzinie 18:30 mama pojawia się w domu, tam jednak nie zastaje swojej 12-letniej córki. Nie znajduje też żadnej notatki, która by ją informowała, gdzie dziewczynka mogłaby się udać. A sama rodzicielka niestety nie miała bladego pojęcia, co mogło stać się z jej córką. Jeszcze tego samego wieczora została powiadomiona policja. Następnego dnia funkcjonariusze uruchomili Amber Alert, co oznaczało, że informacja o zaginionym dziecku dotarła od razu do władz miast, biur policyjnych oraz wielu holenderskich obywateli. Uruchomienie alarmu aktywuje wysyłanie SMS-a albo wiadomości głosowej na telefon członka zapisanego w sieci zwanej Burgernet. Jeżeli ktoś z tych powiadomionych coś zauważy, proszony jest o skontaktowanie się z darmowym numerem telefonu 0800 0011. Sam Amber Alarm, czy też Alert, na tamten czas działał w Holandii dopiero od niecałych 2 lat, a użyto go po raz pierwszy w lutym roku 2009 do poinformowania społeczności o poszukiwaniach czteroletniego Lorenzo z Rotterdamu. Wtedy jednak SMS-y nie dotarły do wszystkich użytkowników. Na szczęście dla Lorenzo ta historia zakończyła się pomyślnie, a od tamtej pory sama nazwa Amber Alert zakorzeniła się w Holandii dosyć szybko i głęboko. Na dzień dzisiejszy już chyba większość społeczeństwa wie, na czym polegają działania związane z tym systemem, który notabene powstał w Ameryce po zaginięciu dziewczynki zwanej Amber Hagerman. Jej historia uratowała już wiele żyć. Zobaczmy więc, czy pomogła też w odnalezieniu Milly. Niestety policja również, tak jak matka, nie miała żadnych wskazówek mogących naprowadzić ich na miejsce pobytu dziewczyny. Przez kolejne dni, a mówimy tu o długich 6 dniach, bo cała akcja poszukiwawcza rozciągnęła się na właśnie taki okres, życie w niepewności ciągnęło się niemiłosiernie. Policja wiedziała jedynie, że Milly była po raz ostatni widziana przez kogoś, kto zapukał do jej domu i wiedzieli też, że był to jakiś mężczyzna.
Z niewiadomych powodów nikt publicznie nie wspomniał jednak o tym, że Milly wyraźnie powiedziała mamie, iż przed jej drzwiami stoi nie jakiś zupełnie obcy mężczyzna, ale ich osobisty sąsiad. Jako że policja nie wychodziła z założenia, że dziewczynce coś mogło się stać, nie użyto też do poszukiwań psów policyjnych. Wychodzono raczej z założenia, że dwunastolatka prawdopodobnie uciekła. Spotka się to później oczywiście z dużą krytyką ze strony mediów. Na ten moment jednak informacja o zaginięciu bardzo szybko obiega media i przyciąga wiele uwagi. Poświęcono jej nawet początek programu kryminalnego pod tytułem Opsporing Verzocht, wypuszczonego we wtorek 16 marca o godzinie 21:50 na kanale Nederland 1. W międzyczasie mundurowi zajęci byli również poszukiwaniami mężczyzny, który miał Milly feralnego dnia odwiedzić. Wszyscy osobnicy płci męskiej zamieszkujący okolice domu rodziny dziewczynki zostali sprawdzeni i przesłuchani. Nikt nie odmawiał współpracy, a policja była im za to oczywiście wielce wdzięczna. Sprawdzono alibi niektórych mężczyzn, a w niektórych domach przeprowadzono również przeszukiwania. Zaplanowano także przeprowadzenie paru dodatkowych przesłuchań. I być może zdołano by się jeszcze na owe dochodzące spotkania z paroma panami umówić oraz być może poszukiwania trwałyby jeszcze dłużej, ale jeszcze tego samego dnia, kiedy wypuszczono program 16 marca, okazało się, że nie będzie już takiej potrzeby. Bowiem tego wieczora na komisariacie pojawił się jeden z sąsiadów rodziny Boele. Był to 26-letni Sander, który parę godzin temu rozmawiał ze swoją dziewczyną, która notabene była policjantką. Sander zwierzył się kobiecie, że około tydzień temu był świadkiem pewnego smutnego zdarzenia. Opisane przez niego doświadczenie było tak interesujące, że kobieta natychmiast przekonała partnera, aby niezwłocznie zgłosił się z tą wiadomością na policję. Jednak kiedy Sander pojawia się u kolegów swojej dziewczyny i opowiada im o tym, co mu się przydarzyło, język rozplątuje mu się tak dobrze, że zamiast jedynie złożenia zeznań, dodatkowo mężczyzna zostaje przez funkcjonariuszy aresztowany. A już kolejnego dnia cała Holandia dowiaduje się, co następuje. Policja po pierwsze pochwaliła media za to, że przyczyniły się do szybszego niż ktokolwiek się spodziewał rozwiązania sprawy. Ciągłe nagłaśnianie i uwaga zwrócona na sprawę Milly sprawiła, że do policji wpłynęło dużo wskazówek. Być może również wpłynęło to na to, że niektórych ruszyło sumienie i przypomnieli sobie więcej szczegółów niż 6 dni temu. Jak na przykład o tym, co naprawdę mogło stać się z dziewczynką.
Milly bowiem, jak się okazuje, nie odeszła daleko od swojego domu. I już wczoraj, po złożeniu zeznań przez Sandera, została nawet odnaleziona. Niestety historia nie skończyła się dla niej tak pomyślnie, jak dla małego Lorenzo. Sander Vreeswijk pracował na komisariacie Rotterdam Raymond i pełnił funkcję policjanta oddziału prewencji w szybkim polskim tłumaczeniu. 16 marca postanowił odwiedzić swoich kolegów po fachu w miejscu pracy, ale nie w celu koleżeńskiej pogawędki, tylko w celu udzielenia im bardzo ważnej informacji. I nie udał się do swojego działu, ale prosto do śledczych zajmujących się sprawą 12-letniej Milly. Udzielone przez niego zeznania doprowadziły policję do podejrzeń, że 26-latek może mieć coś wspólnego z zaginięciem dziewczynki. Skutkiem czego mężczyzna został zatrzymany w areszcie. Następnie postanowiono zrobić przeszukanie domu Sandera, leżącego na tej samej ulicy co dom Milly. Oba budynki dzieliło jedno mieszkanie należące do ich wspólnego sąsiada. Całkiem więc niedaleko, zwłaszcza że to właśnie tam znaleziono Milly. Podejrzany oczywiście, tak jak mówił, miał informacje dotyczące dziewczyny i jej miejsca pobytu. Niestety, jak się ona na teren jego domu dostała, tego już nie mógł sobie niestety przypomnieć. Niegdysiejszy pracownik sklepu dla zwierząt, a później pracownik dyskoteki Locomotion, na dzień dzisiejszy działający prężnie w szeregach policji pan Sander Vreeswijk, podszedł pod drzwi domu Milly w środowe popołudnie o godzinie 17:30. Kota trzymał na rękach nieprzypadkowo, bo był on potrzebny mu do przekonania dziewczynki o swoich pokojowych zamiarach. Sander zadzwonił do drzwi i zaczął opowiadać sąsiadce jakąś wzruszającą bajeczkę o kotkach. Historia musiała brzmieć przekonująco w ustach policjanta i sąsiada, dlatego bardzo łatwo udało mu się wyciągnąć dziewczynkę z jej domu. Milly wzięła ze sobą swój telefon komórkowy, jednakże zaraz po przejściu progu domu Sandera telefon został jej odebrany i doprowadzony do stanu nieużytku. Musiało to się stać bardzo szybko, bo pani Tineke, matka Milly, dzwoniła do niej dwa razy w przeciągu 10 minut, a drugiego telefonu, tego około 17:40, dziewczynka już nie miała szansy odebrać. Detale wydarzenia nie są znane, wiadomo jednak, że Milly została następnie przez Sandera wykorzystana, a później pozbawiona życia poprzez odcięcie jej dopływu do tlenu. Miejscem zbrodni miała być łazienka w domu sprawcy.
Taką wersję przedstawił policjant swojej przyjaciółce, z którą zresztą owy dom zamieszkiwał. To właśnie ona namówiła policjanta do przyznania się do winy. Jak zostało później policji przez nią przedstawione, Sander miał mieć ostatnimi czasy poważne problemy natury miłosnej. Ciężko mu było iść normalnie przez świat, a to z powodu bolesnego rozwodu, który niedawno przeszedł. Czasem też mu odbijało, jak to określili świadkowie. Eksperci stwierdzają zatem, że nic dziwnego, z praktycznie każdym, kto popełnia tak poważne przestępstwo, jest coś ogólnie nie tak i to zapewne nie od wczoraj, ale już od dłuższego czasu. I tylko od pewnych czynników zależy, kiedy zebrane zło w takim człowieku się obudzi. U Sandera zapalnikiem miał być ciężki rozwód, który był tak traumatyczny, że przelał wiadro goryczy i wywołał agresywne zachowanie u mężczyzny. Poza tym, jak twierdzą znawcy, to co zrobił Sander wcale może nie było najgorszym, co mógł zrobić. Może też być jeszcze ciekawiej, w cudzysłowie. Może zrobi już coś, o czym my jeszcze nie wiemy, dodają. Ciekawym jest też stwierdzenie, że policja w dzisiejszych czasach pracuje w dużym stresie. Wiadomo więc, że nie raz czy dwa ktoś się może mentalnie nieco gorzej poczuć. I według eksperta nie ma z tym żadnego problemu, jest to całkowicie zrozumiałe, jednakże wielu ludzi potrafi doskonale normalnie funkcjonować i stale ukrywać problematyczne dla niego symptomy złego samopoczucia. Tłumaczyłoby to oczywiście wspaniale fakt, dlaczego Sander bezproblemowo przeszedł testy, których zdanie zezwoliło mu na przejście do pracy w policji. Po pozbawieniu Mili życia, wykopaniu dołu i pogrzebaniu ciała w swoim ogródku, Sander rzeczywiście nie miał problemów z normalnym funkcjonowaniem. W sobotni wieczór następujący po zbrodni i według zeznań sąsiadki bliskiej, Sander wyprawił imprezkę w swoim domu. Choć może to opis nieco nad wyraz, sąsiadka mówiła właśnie o imprezce, ale lepiej zabrzmiałoby, gdyby powiedziała po prostu wieczorne pogaduchy z przyjaciółmi i piwkiem w ręce, smacznie skonsumowanym na tarasku prywatnego ogrodu Sandera. Co dziwne, to nie tylko to, że mężczyźnie nie przeszkadzała leżąca w tym samym ogrodzie pod ziemią Mili, ale też to, że jego ogród był dobrze widoczny z okien domu państwa Boele. Nie żeby oczywiście rodzice stali w oknie i rozglądali się, czy ktoś kopie dół w swoim ogrodzie, ale moim zdaniem wskazuje to trochę na bezczelność sprawcy, choć może się mylę i pewno w jego głowie ten plan był wręcz idealny.
Sander jak na razie nie podaje motywu popełnionej zbrodni. Zeznał jedynie, że 10 marca zauważył dziewczynkę, kiedy ta wracała do swojego domu, jechała na różowym rowerze. Wtedy też poczuł nagłą potrzebę jej odwiedzenia. Czy jednak dziewczynka poszła z nim dobrowolnie do jego domu, tego nadal nie wiadomo. Relacja między sąsiadami nie była jakoś bardzo zażyła, a bardziej na poziomie wymienienia ze sobą grzecznościowego goeiedag. Można jedynie podejrzewać, że tak łatwo dziewczynki nie udało mu się przekonać. Niestety żadne źródła nie opisują poziomu ufności, jaką Milly obdarowywała obcych, czy też dalekich znajomych. Ciężko jest wyciągnąć wnioski, jak 12-letnia dziewczynka naprawdę zareagowała w tamtej chwili na propozycję swojego sąsiada. Już po 2 miesiącach od aresztu Sander staje po raz pierwszy przed sędzią. Jeszcze nie na procesie, ale na tak zwanych zebraniach przygotowywawczych do procesu. Sander złożył oświadczenie o przyznaniu się do winy i będzie oskarżony o morderstwo, wykorzystanie, przetrzymywanie pod przymusem i ukrycie ciała. Oprócz standardowych pytań w sprawie o celowe pozbawienie życia, pozostaje oczywiście jeszcze jedno, jak człowiek, który przez swoich znajomych i przyjaciół znany był jako miły i kulturalny, potrafił popełnić taką zbrodnię. Podczas przygotowań do procesu adwokat oskarżonego podpowiada, że przyczyna być może jest znana, lecz trzeba ją dogłębniej sprawdzić. Według niego Sander w okresie, kiedy popełniono morderstwo, bardzo hojnie częstował się zieleniną z coffee shopów. Jak dodaje obrońca jego, Sander bardzo chciałby się dowiedzieć, czy to właśnie ta substancja mogła tak na niego wpłynąć. Insynuuje się więc delikatnie, żeby nie osądzano go pochopnie, bo to być może środki miały wpływ na zachowanie jego, a co za tym idzie, sąd powinien tą informację wziąć pod uwagę podczas ustalania wyroku. Na ocenę oskarżonego mogą również wpłynąć dodatkowe zeznania już eks-partnerki Sandera, zwanej w mediach Anneke, która twierdzi, że z przemocą to on akurat miał dużo wspólnego, zwłaszcza jeżeli chodziło o sprawy łóżkowe. Jak zeznaje kobieta, ona nie miała z tym problemów, bo wydawało jej się zawsze, że akurat z tym mężczyzną łatwo, bo mogła sobie fizycznie poradzić. Jeśli jednak Sander zrobił to samo co jej, zrobił to młodej Milly, domniemuje kobieta, to zapewne dziewczynka nie miała żadnych szans, aby skutecznie obronić się przed Sanderem.
Była mężczyzny rzuca jeszcze parę podejrzeń, jak na przykład to, że Sander był prawdopodobnie w młodości przez kogoś z bliskiego otoczenia wykorzystywany. Podejrzenia opierała na swoich obserwacjach jedynie. Podobno widziała, jak domniemany fawkulec Sandera miał go nawet w obecności Anneke łapać za krocze i mówić, że ten chłopak należy do niego. Dochodzi do tego jeszcze zeznanie mentora ze szkoły Sandera, mówiące o tym, że chłopiec w młodości robił sobie poważną krzywdę i miał psychologiczne problemy. Po przyprowadzeniu Mili do swojego domu Sander zabrał ją do łazienki. Dziewczynka miała podobno zacząć podejrzewać, że mężczyzna ma wobec niej niezbyt przyjazne zamiary i poprosiła go nawet, aby niczego złego jej nie robił. Sam Sander na tamten moment miał się nawet zastanawiać, czy Mili mu odmówi, jeśli zaproponuje jej intymne zbliżenie. Po skończeniu czynności, która nastąpiła jednak bez zgody ofiary, okazało się, że żywa Mili i jej wiedza o tym, co się właśnie stało, może Sanderowi zaszkodzić i w karierze, i w życiu prywatnym. Dlatego też Sander przytomnie stwierdził, że dziewczynka niestety musi zostać uciszona. Po pozbawieniu jej życia Sander rozsiadł się na krawędzi swojego tronu łazienkowego, skręcił 4 jointy. W myślach, jak twierdzi, zastanawiając się, cóż on ma teraz począć. Dla sądu był to ewidentny dowód na to, że Sander miał wystarczająco czasu, aby pomóc dziewczynie, jeśli jej śmierć byłaby tylko przypadkowa, jak twierdzi, a nie zaplanowana, jak mężczyzna zaprzecza. Poza tym Sander zaczął się też zastanawiać, co ma teraz zrobić. Nie przyszło mu nawet do głowy, aby udać się ze swoim problemem na policję albo jak najszybciej zadzwonić pod numer alarmowy i zgłosić zaistniałą sytuację. Po głębokim namyśle i niezrobieniu tego, co normalnie człowiek by zrobił, Sander postanowił użyć worków na śmieci, którymi zakrył ciało dwunastolatki. Przeniósł je następnie na zewnątrz domu, a potem zakopał w przydomowym ogródku. Według psychologów sądowych, na podstawie badań mężczyzny, pan Vreeswijk miał mieć rzeczywiście w okresie popełniania morderstwa bardzo ciężki okres w życiu, ponieważ zdawało mu się, że jest niewystarczająco dobry nie tylko w relacji prywatnej, ale także w swojej pracy. Niestety mężczyzna nie potrafił sobie poradzić z emocjami. Jedynym wyjściem było, według niego, wykreowanie sobie sytuacji, nad którą miałby całkowitą kontrolę. Sander według ekspertów jest zaburzony, a jego zaburzenia muszą być obserwowane i leczone. Istnieje bowiem możliwość, że w przyszłości mogą się powtórzyć.
Pomimo tego, że prokuratura żądała dla oskarżonego 25 lat w więzieniu i TBS, czyli przymusowe leczenie, sąd w Dordrecht w listopadzie roku 2010 zasądził panu Vreeswijkowi TBS, ale niestety nie 25, tylko 18 lat. Niestety, zwłaszcza w ocenie rodziców Milly. Niższa kara niż przewidziano spowodowana była tym, że do poczynań Sandera nie wliczono wykorzystania dziewczynki. Adwokaci Sandera odwołali się od tych 18 lat, ponieważ nie zgadzali się z motywacją sądową dotyczącą premedytacji, z jaką Sander miał Milly pozbawić życia. Jednakże Rada Wyższa utrzymała 18 lat i TBS, a dodatkowo dodała do kartoteki mężczyzny winę za wykorzystanie nieletniej. Sander na ten moment, czyli tego drugiego procesu, niestety nie za dużo już pamiętał z całego zdarzenia. Nie pamiętał, czy Milly mu się wyrywała, kiedy odbierał jej telefon, próbował wiązać ręce, ani wtedy, kiedy prowadził ją do łazienki. Nie umie też opowiedzieć, czy kiedy używał paska od swoich spodni, to ofiara reagowała na te czynności spokojnie. Twierdzi, że działał pod wpływem zielonych substancji i teoretycznie nie mógł wpłynąć na to, co i jak robił. Jedyne, czego jest pewny, to to, że żałuje bardzo swoich czynów i rozumie złość rodziny. Obiecuje im, że na pewno podda się leczeniu, ale nie spodziewa się nawet, że bliscy Milly mu kiedykolwiek wybaczą. Czego jednak pewni są i sąd, i prokuratura, to fakt, że na komputerze byłego policjanta znaleziono nielegalne zdjęcia osób nieletnich, co potwierdzało hipotezę postawioną przez jego ex, panią Annekę. Iż Sander wydawał się jej być czasem zbyt intensywnie zainteresowany młodymi dziewczynkami. Co się zaś tyczy rodziny Milly, to z chęcią by się na Sanderze zemścili, czy też po prostu sprawili, że jeszcze bardziej pożałowałby swoich czynów. Jednakże jedynie co mogą zrobić, to wykreślić go definitywnie z ich życia. Wiedzą, że w końcu nadejdzie czas, kiedy były policjant wyjdzie na wolność i bardzo niestety im się to nie podoba. Starają się jednak wierzyć w system sądowniczy i próbują zrozumieć tok sądowego rozumowania, którego wyrok ma utrzymać Sandera jak najdłużej się da i jak najdalej od normalnego społeczeństwa. Poza tym muszą się jeszcze skupić na dwójce swoich pozostałych dzieci i im zapewnić też jakieś możliwie normalne warunki życia.
W 2013 Sander złożył jeszcze podanie o kasację, ale jego prośbę odrzucono, a w roku 2021 w listopadzie adwokat Van Arden złożył w imieniu rodziców ofiary prośbę o ponowne otwarcie sprawy. No, pomimo tego, że wyrok wydany przez Radę Wyższą był już definitywny, w sprawie pojawił się nowy fakt. Na swetrze Milly znaleziono bowiem ślady tabletek CTX. Sąd nakazał NFI, Narodowemu Instytutowi Kryminalistycznemu, zadanie sprawdzenia, czy Sander był pod wpływem tej właśnie substancji. NFI tego jednak nie zrobiło, ponieważ te ślady i tak miały być już według nich utracone. Nie wiem dokładnie, w jaki sposób utracone, tego źródła nie chcę wymienić. Jednakże adwokat rodziny podkreśla, że ślady mogły być przecież jeszcze znalezione we włosach Sandera. Podczas swojego procesu Sander przyznał się jedynie do użytkowania zieleniny, ale jeżeli okazałoby się, że używał innej substancji, to jego wcześniejsze zeznanie nic już nie byłoby warte, a to mogłoby znacząco wpłynąć na zmianę długości wyznaczonej mu kary. Sander przeszedł na leczenie przymusowe w maju roku 2022 po odsiedzeniu 2/3 kary. Co 2 lata następuje podjęcie decyzji o dwuletnim przedłużeniu tego leczenia. Jako że ryzyko dla społeczeństwa ocenia się na niskie, były policjant może na ten moment wychodzić sobie nawet na spacerki poza mury raz w tygodniu. Na razie jeszcze na godzinkę i z asystentem, ale później ma ponoć mieć możliwość wydłużenia czasu swoich wycieczek. Leczenie idzie Sanderowi tak dobrze, że był on prawie pewny, iż zezwoli mu się w najbliższym czasie na urlopy bez asystenta. Zdziwił się więc nieco, kiedy mu ich odmówiono i powodem były głównie jego intymne kontakty z małoletnią ofiarą. Nie stwierdzono u niego żadnych zaburzeń pod tym względem, jednakże eksperci nie mieli stuprocentowej pewności. Dlatego lepiej dla Sandera i małoletnich, aby ktoś miał na niego oko, kiedy buszuje sobie po wolnym świecie. W roku 2024 pan Vreeswijk ponownie dostał przedłużenie swojego leczenia o kolejne 2 lata. Dla rodziców ogromna ulga, jednakże zdają oni sobie sprawę z tego, że wyjście Sandera na wolność zbliża się wielkimi krokami, bo w końcu to przecież nastąpi i to wcześniej niż później.
Matka Milly tłumaczy całą tragedię faktem, że przecież jej córka mogła zginąć w jakimś przypadkowym wypadku samochodowym. Wtedy w życiu rodziny Boele nie byłoby żadnego Sandera. Dlatego też matka wykreśliła mężczyznę ze swojego systemu, jak to sama określa. Nie ma najmniejszego zamiaru, a przynajmniej chciałaby nie mieć, już więcej przejmować się jego osobą, bo w ten sposób to on, a nie jej córka Milly, zyskuje całą jej atencję. Dziękuję za wysłuchanie. Dziękuję za nowe subskrypcje i zapraszam do nowych słuchaczy do subskrybowania. Wszelkie lajki, nie lajki i komentarze są bardzo mile widziane. Nie tylko dlatego, że lubię sobie je poczytać i odpowiadam czasami na nie, ale też dlatego, że podnoszą, że tak powiem, moją widoczność w YouTubach. Co za tym idzie? No, jest motywacja do robienia podcastu. A także bardzo chętnie zapraszam do stawiania kawki. Kto chętny, ten niech sobie kliknie, czy też skopiuje link z opisu. Można wpłacić jakąkolwiek sumę się chce. No, jest to na pewno dla mnie interesująca opcja, ponieważ z samego YouTube'a nie da się wyżyć, ani nie da się też na przykład kupić sobie nowego mikrofonu, jeżeli ma się niższe zasięgi niż bardziej znane podcasty. No a jednak w rozwój też trzeba inwestować. A dla pozostałych po prostu zapraszam do klikania na łapeczki i komentowania. To też jest forma wsparcia. Bardzo dziękuję. Do następnego razu.